Wbijaj na sklepklubowy.com.
Jedziemy, tak? Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu 27. kolejki, w którym Hutnik Kraków zwyciężył 2-1 z KKS-em 1925 Kalisz. Jest z nami trener gości, pan Paweł Ozga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, prosimy o komentarz do spotkania.
No na pewno przyjechaliśmy tu jako faworyt. Byliśmy po serii 9 meczów bez porażki, jako jeden z zespołów, który pretenduje do awansu i myślę, że w pierwszej połowie graliśmy naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o ofensywę. To tych sytuacji stworzyliśmy więcej niż w każdym poprzednim meczu, natomiast skuteczność była na niskim poziomie, plus dobra postawa i bramkarza, i obrońców, którzy w ostatniej chwili często wybijali piłki. Natomiast druga połowa trochę zbyt dużo chaosu, a mimo tego tworzyliśmy dwie bardzo dobre okazje, poprzeczka Nestora po rzucie wolnym, plus w 90. minucie no świetna sytuacja, tylko trafić w bramkę nie trafiliśmy. Hutnik to na pewno zespół, który jest lepszy niż pokazuje to tabela, chociaż dzisiaj na pewno podskoczą w tabeli, bo mają bardzo dobrych zawodników, uważam, i doświadczonych, i bardzo piłkarskich. Dlatego wiem, że tutaj przegraliśmy z dobrym zespołem. Dla nas na pewno moment, żeby chwilę ochłonąć, przeanalizować ten mecz i na Sandecję, która do nas za tydzień przyjedzie, być gotowym. Dwa słowa o pracy sędziów, bo uważam, że dzisiaj główny po prostu rozdawał kartki, nie wiem, według swojego jakiegoś klucza. I trochę mnie to irytuje, bo dostajemy, Bartek Kieliba w ostatniej minucie meczu dostaje 12. żółtą kartkę za faul. Bardzo miękki, taki nieważący nic, a chwilę wcześniej na Kaleniku jest faul taki, że to jest pomarańczowa, a sędzia mówi, że to jest okej. Tak się zdarza, niestety każdy ma prawo do błędów, ale myślę, że dzisiaj trochę za dużo ich było.
Dziękujemy. Czy są pytania do pana trenera? Pytań brak, panie trenerze, dziękujemy. Widzimy w konferencji.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dziękuję, powodzenia.
Historia,
Którą stworzymy.
Dzień dobry, witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Hutnika, pan Maciej Musiał. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
No wreszcie wesołe miny mamy po tym spotkaniu. Zwycięstwo po kilku miesiącach, więc ta atmosfera w szatni jest teraz taka, jak powinna być. Natomiast chciałem powiedzieć tylko tyle, że ten mecz wygraliśmy charakterem, bo zmierzyliśmy się z zespołem, który w moim mniemaniu gra bardzo dobry futbol jak na poziom drugiej ligi i wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudne wyzwanie dla nas postawić się takiemu zespołowi. I prosiłem w szatni przede wszystkim o to, żeby oprócz umiejętności zostawić bardzo dużo zdrowia i charakterów. I wydaje mi się, że tym charakterem przesądziliśmy o tym zwycięstwie. Mieliśmy plan na to spotkanie, bardzo dobrze się dla nas zaczęło, ale niestety bardzo szybko też straciliśmy to prowadzenie i później ten mecz był taki wyrównany. Natomiast fantastyczną akcję przeprowadziliśmy na 2-1, gdzie zagraliśmy tak, jak też pracujemy na treningu i to mnie najbardziej cieszy w tym wszystkim, że decydująca bramka padła po akcji wypracowanej, w której zawodnicy zagrali na dużej świadomości. Także bardzo się cieszę ze zwycięstwa i z tego, jak mój zespół się dzisiaj zaprezentował. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania do pana trenera? Pytań brak, tak więc trenerze, dziękuję za udział w konferencji.
Super, dziękuję bardzo.